Oto i on, Velarek, dwa tysiące dziewiętnasty rok, osiemdziesiąt dziewięć przejechane, P trzysta, czyli ta benzyna dwulitrowa, trzysta koni. Na pewno lepsze to rozwiązanie jest niż diesel dwulitrowy, bo te dwulitrowe diesle są bardzo upierdliwe w obsłudze. Przyjechał ze zdjętym zderzakiem. Tu miał, e, chłodnicę, którą już zdemontowałem, bo zacząłem wczoraj i wczoraj go przywiozłem. Mm, to jest wspornik, czy nie ten element. E, jego już, e, tutaj przymierzyłem sobie, czy to bardzo wszystko jest pogięte, ale nie. No i nie było widać oczywiście standardowo czegoś, czyli półoś wypadła i ten wahacz dolny złamany. Jego zamówiłem. No i co? Czekam na części. Problem się jeszcze inny pojawił. Między innymi tutaj jest, e, złodziejka. Ja ich nie chcę, więc kupiłem zestaw, e, taki do ściągania śrub różnych. Zobaczymy, jak to zejdzie. Kupiłem kom-, w sumie dwa komplety takich ściągaczy. No i będę patrzeć, e, co i jak, co nie? Lampy zamówiłem europejskie jeszcze high, czyli one będą mieć Matrixa. Bardzo mi się podobają te klamki wysuwane. Tu jest zderzak, który przyjechał z nim. Z tej strony cały, więc praktycznie muszę tylko skorupę zamówić. Ten plastik jest tylko przy, przytarty, więc myślę, że polakieruję go i będzie ok. Lampka druga też jest. No, goła skorupa i jeden ślizg, to co mnie czeka. Fajna sprawa, bo tu się okazało, że w aucie jest też grill cały. Mam skorupę do kupienia, lusterko też zamówiłem. W środku wygląda to tak. Całkiem przyzwoicie. Oczywiście pali, nie jeździ, bo k-, koło mu wisi. Panoramka. No to auto chyba zostanie u mnie. W zamian za Jaguara. Tu jest jeszcze przytarty. Już mi chodzą po głowie, e, duże felgi. Jakieś dwadzieścia trzy cale. Coś będę szukać.